Witam was, widzowie, w następnym odcinku z Pixeland. Czemu Pixeland? Daliście nawet dużo propozycji, ale głównie to była Pixel World, który już istniał, więc chcieliśmy polecić troszkę bardziej oryginalnością. Dlatego od razu to się zwie Pixeland. Dobrze, Asku mówi, zostaw suba, to nie zguba. Nawet Asku chyba... Czekaj. Co ty podsłuchujesz? Nie podsłuchuję chyba. Dobra. Widzowie, kontynuując. Yy, mam nadzieję, że zrozumiecie, że wybraliśmy taką nazwę, no bo już mi był, istniał Pixel World, ale chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Czemu zaczynam w takim kitlu? Czemu? Czemu miałem taki dziwny czat? Dobra, potem sobie go naprawię, a nawet ładny jest. Dobra, kontynuując, widzowie. Czemu jestem w takim kitlu? Chciałbym, mówiłem wam, że chciałbym podjąć się pracy. Na początku mówiłem, że to glina, ale potem odnalazłem swoje powołanie. Może to nie jest konkretnie praca, taka typowa, wiecie, do zarabiania, ale zostałem naukowcem. Tak, ja naukowcem. Gościu, który leci na samych dwójach w szkole. Nie, no oczywiście żartuję, nie no, mam dobre oceny, żeby nie było. Ale dobra, słuchajcie. Czemu, co chcę konkretnie zrobić? Po co jest ten garnek? Po co są kury? Kury są to akurat dlatego, że narespiłem ich dużo. Ale jak wiecie, ostatnio faceci, chłopaki dziwnie się zachowywali. Jakoś tak strasznie dziwnie, wymagali od podatków, więc pomyślałem, czemu im też nie psiknąć stracha. Mam tu kilka różnych substancji, dzięki którym stworzymy potwora, jako już też niedawno było Halloween. Ten potwór nastraszy chłopaków. Czy będzie go kontrolować? Nie wiem, zobaczyć w praniu. Dosłownie widziałem y, tą recepturę, nie pytajcie skąd. Grzegorz ma dziwne książki, naprawdę. Dobra. Więc tak. Trzy kości. Jeden emerald. Pięć niebieskich barwników. Pięć żółtych barwników. Ostatni, najpotężniejszy, najpotężniejszy, no wiecie, najpotężniejsze dzieło. Czyli dywan. Więc tak. Potworze! Przyzywam cię! O! A, nic się nie dzieje. O! Dołączył, znak zapytania dołączył do gry. O! O! A! Asku! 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 Ratuj! Asku!
Otwieraj drzwi! Asku! Asku tutaj! Do domu! Do domu!
Wytyfy, co się dzieje? Co ty chcesz ode mnie?
Do domu! Do domu! Do domu! Do domu! Do domu!
Kichaj tam.
Do domu! Do domu! Do domu! Dawaj, mo...
Napraw mi. Aha.
Szybko!
Tak się drze, że cię nie słychać.
Bez kitu. Spokojnie, calm down, baby. Słuchaj, co się dzieje? What's up, bro?
Dobra, słuchaj. Słuchajcie. A, Shadow, wracaj tu! Dobra, nie wiem, zostań. Nie wiem. Widzieliście co chwilę?
Musiałem naprawić mojego netherite'owego seta.
No.
Jakiego netherite'owego... A.
Netherite'owy set.
Dobra, słuchajcie. Widzieliście komunikat na czacie? Jakby, no...
No, coś wyłączyło.
Yy, znak zapytania, znak zapytania dołącz. To jakiś wspierający nowy?
No nie wspierający, znaczy, no, no wiecie, no wspieranie już aktywowane, tam widzowie mogą dołączyć na drugiej pakiecie mordeczka na, na ten serwer, ale...
Pierwszy?
Ale, no właśnie, to jest przy okazji informacja dla was w sumie. Ale no, kontynuując to, kontynuując to, słuchajcie, to wygląda tak, że... To żadne wspiera, żadnego wspierającego jeszcze nie ma i nikt nie dołączy do serwera i to jest jakiś znak zapytania, tak to by normalnie wyskoczył nick w Minecrafcie, że wiecie, nie wiem, lol Asku pięć...
Krison, uspokój się, nie jesteś nieuczesana, że masz swój język. Mów spokojnie, tak żebyśmy cię
Potwór się
Dosłownie.
zrozumieli.
pojawił na serwerze!
Mów powoli.
To go zabij.
Ale to jest potwór jako gracz! I czemu?
To go zabij kilka razy albo zbanuj.
Czemu przez twój nick nie widzę hełmu Asku?
<chuckles>
Okej. Jak mam go zabić? To jest jako gracz, znaczy się palił, no może fakt...
Bartku nie ma hełmu.
To go zbanuj, masz opa przecież chyba.
No, patrz! No, do, ej, dobra, ej, bez kitu w sumie.
No masz.
Dobra, czekaj. Ukośnik ban. E,
I elo.
e,
A nawet jeśli może to jest fajny gościu i po co go banować?
e, jest problem.
Czemu?
Jakby...
O.
Co? What happened?
Nie mam opa.
No. Jak to nie ma szopa?
Beka z ciebie.
Beka z ciebie.
No.
Twój serwer, ale nie ma szopa.
Czekaj, kto jest ten serwer? Grzegorz! Gdzie jest Grzegorz? O, to ty!
A kuku.
Grzegorz!
Ej.
Co?
Czemu mi zabrałeś opa?
Hej. Ja ci nie zabrałem opa. Co? Jeszcze... Ja nie... Co? Jaki op? Nie zabierałem ci żadnego opa.
No nie mam opa!
Ja ci nie zabrałem.
Weź wpisz game moda.
Daj spokój, ja ci nic nie zabrałem. Czekaj. Game mode. Nie mogę. A co?
Do domu! Do domu, zapraszam wszystkich do mojego domu. Chodźcie, chodź. Dobra, żartowałem! Nie, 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 dwa serca, dwa serca, dwa
Chciałbyś.
Jakiego twojego?
Własnoręcznie budowałem ten dom.
serca, dwa serca!
Jakiego twojego?
Twojego, two, waszego, waszego, proszę pięć sekretów świata.
Dobra, dobra, przepraszam, przepraszam za niego, on przyjmuje co nie jego.
Słuchajcie.
Cicho.
Ajajajajajaj, mnie tu nie musiałeś bić.
Słuchajcie.
Dobra, tobie możemy dobudować pokój, y, a tobie grzy a to dla ciebie pokój.
Pojawiłem...
A jemu nie.
To jest to tutaj żyjesz, Krison, to to śpisz.
No.
<laughs>
Tam w kącie.
Macie twoje łóżko postawimy.
Ale gdzie
Panowie! To nie są żarty.
Czekaj, to idę do jego domku.
Zielonego.
No patrzcie, chodźcie, ja wam pokażę.
Ale ja by ale ale Krison, ja byłem w domu i tam nikogo nie było. Co ty k***a bierzesz?
Kiedy ty niby byłeś w domu? Ja tam byłem, słuchajcie, chciałem was, przyznam się, chciałem was nastraszyć na Halloween, nie Grzegorza was, bo wam coś odkryło z podatkami.
No by
Chciałem stworzyć sobie potworka, który by was nastraszył. Stworzyłem se, pojawił się tak jakiś dziwny stwór kolorowy. No i słuchajcie, jest w domu, Shadow, nie śpiesz się tak, czekaj, czekaj, zacznij.
Nikogo nie ma. Patrz, chodzę po domu, nie wiem, co ma mi pełnię, czy co? Siema, kury. A kury.
Grzegorz, nie przeklinaj na tej serii. Moje kury!
No i dobrze, będzie spokój.
E, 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 e. Ja ja mam po prostu krótsze nóżki, okej?
Szybko. Nie, są moje kury, muszę wprowadzić tu moje kury, moje kury, moje kury.
No wiem.
Chodźcie. Cip, cip. Znaczy w sumie to kury Nel. Ale to ja je zacząłem robić. Chodźcie, chodźcie. Ej! Miałbym też ci zabić kurczaki? Zio...
Ej, Asku.
Nie! Zostaw je!
Asku, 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 chodź, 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 wa- ważne.
No.
Jezus Maria.
Prezent dla Klis Klisona od
Tak, Hubi to zrobił. Hubiego.
Nie no, za dużo.
No ej!
Za dużo.
No! Panie, oddawaj to. No! Shadow! Oddawaj to.
Nasze diamenty z naszego
Jakie...
Hubi, to co Hubi wy wykopie, należy do nas.
z nasze Do, dosłownie.
Jakie diamenty? No oddawajcie! Ej, to jest dla mnie!
To, co Hubi wykopie, nasze.
Ale co Hubi wykopał, należy do nas. On chce się po prostu wkraść w wasze łaski.
Nie, oddaj... Ej, ale to jest prezent od...
Dosłownie.
A, bo dobra, jeden diament z tych.
Dobra, były trzy, masz.
No. Nawet diamenty nie wykorzystałem. Były trzy, a dostałem dwa.
To bo Hubi nie informował nas, to zapłata za prezent.
dziesięć procent.
Dobra, miecz sobie chociaż. O, miecz sobie chociaż zrobię. Na tego... Ale czekaj, gdzie jest ten potwór?
Nie no, motykę zrób.
Ale
Motyka bardziej się opłaca.
Czekaj, mam pytanie, Krison. Mam pytanie, Krison, dotykałeś moich książek?
No.
Nie.
Dotykałeś moich książek?
Nie.
Jak wyglądał ten potwór? Lepiej teraz mów.
Jak Asku po przejściach. Właśnie jak teraz.
Ninjago!
Ała! No dobra, dobra, dobra. No ty wyglądał tak kolorowo jak zgliczowany obraz.
No się, też chcę.
Ja ci nie pomagam. Sayonara.
Miałeś chyba po prostu tylko zły sen. Okej? To się każdemu zdarza. Jak masz zły sen, idziesz do Grzesia, że jak śpi, bo jak śpisz z kimś, to wtedy nie masz złych snów.
Nie, dzięki. No homo.
Wiesz, jakby, wiesz,
A!
Słuchaj, on po prostu miał zły sen.
wiesz, Asku, Asku, ja byłem sobie tutaj w magazynie coś robiłem. On tu był. Tylko słyszałem piorun, myślałem, że to tylko na dworze, że pada i jest burza. A nie wiedziałem, że typ sobie wyczarował jakiegoś typa.
No widzieliście sam, że to nie był nawet sen, bo dołączył na serwer. Więc i powiedzcie mi, jak mógł, jak mógł być to sen, skoro macie nawet sprecyzowane na czacie.
To pew-
Znak zapytania dołączył do gry, ale nie ma go na tym, na tabie.
Może po prostu to jest za, zbyt wczesny update na Prima Aprilis.
Ninjitsu.
To, to też racja.
Przecież nie wiem, na święta by to zrobili. No już w ogóle widzowie klimat świąteczny już powoli zaczyna się robić. Grzegorz, ty już przy tym.
Masz do mnie problem? Masz.
Nie, ale...
Masz do mnie problem? No właśnie.
Ja nie wiem. Kurde. No może faktycznie...
Masz i trzy bambusa i...
Może to ja coś źle zrobiłem.
Inaczej. Inaczej, jak, jak źle to zrobiłeś, to twoja wina, ty go będziesz pokonywać, ja, nie ja.
Czyli istnieje!
Tak. Niby jak dobrze zrobiłeś, co było w mojej książce. Właśnie oddaję tą książkę później.
E, muszę potem. Dzięki za babusa.
Nie, teraz. Oddaj ją.
Czekaj.
Dobra, wy tam macie jakieś problemy, my idziemy robić nasz dom.
Jest.
Dosłownie.
Gdzie twoja książka? <laughs> Śmieszna sytuacja. <clears throat> Jutro ci oddam. Na razie.
Jak dzisiaj mi nie oddasz, to nie, masz to dzisiaj mi oddać.
Nie, obiecuję. No to oddam ci dzisiaj za dwadzieścia minut.
Nie, dzisiaj.
W tym czasie może posać gdzieś bambusa. Przydadzą nam się.
Wiesz co, podziękuję. Obiecuję, jak się tu postać pojawi, to sam sobie ją brać. Ja stąd o, idę, idę na wyprawę.
Nie, Grzegorz. Grzegorz. I co ja mam zrobić? Chłopaki se poszli. Grzegorz mi wierzy, że ta postać może istnieć, jeśli dobrze zrobiłem, ale dobrze zrobiłem każdy eksperyment. Chłopaki Asku i Shadow zachowują się, jakby jednocześnie mi nie wierzyli i jednocześnie myśleli, że to... że przesadzam.
Ja pierdzielę. A co jak się pojawi? Może faktycznie, a może to był scena, może to bez kitu coś Minecraft wymyślił? A opa nie ma dlatego, że Grzegorz mi robi teraz pranka. Może faktycznie? Dobra. Mam miecz, mam mieczyk, to może powinien się zająć typową rozbudową. Może pójdę do kopalni. Ubiorę zbrojkę. Stworzę specjal... Przydałoby się stworzyć jednocześnie specjalne pomieszczenie dla jajek. Na razie tutaj widzowie dam jajka. Nie wiem totalnie, czym może być ten stworek, jeśli on faktycznie jest. Jeśli... Ej, może bez kitu jest jakaś aktualizacja na jeden dwadzieścia jeden, o której nie wiem. jeden dwadzieścia jeden kropka dziesięć. Kurde. Dobra. Idziemy do kopalni. Trzeba iść sobie trochę pozbierać. A mam żelazo? Nie mam żelaza. Mogę w sumie... O! Ty. Ty, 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 odsuń się. Odsuń się ode mnie! Asku! Ty. E. E. Shadow.
To się drzesz.
Tu, tu był. Ale może najpierw, co mogę zrobić, widzowie? Dobra, rozbuduję może bardziej domek. Jakkolwiek. Przyda się jakiekolwiek albo farmę porobię, bo już tutaj w sumie płotki tam porobiłem. Potrzebne mi jest drewno, widzowie, tylko tak naprawdę. Bierzemy sobie tutaj e, trzy te. E, trzy koble i robimy sobie sikierkę nową. O, powinien się wychillować z tym, widzowie. Nie wiem. Kurde. Napiszcie może, co to mogło być. Czy to faktycznie jest ten? Czy to faktycznie może jest jakaś nowa aktualizacja, której nie wiem, czy co? Muszę zebrać te drewno. Dobra, jeden. Dobra, raczej tyle styknie, jak, długo, jak duża jest ta. Nie. Trzy takie drzewka będą git. Dobra. E, fensy. No zmieszczą mi się tu kurczaki na pewno. Tylko jak je przeprowadzić, o kurde. Cześć, Grzegorz.
Nie odzywa się.
Czemu? Wiesz dobrze, że oni dziwnie się zachowywali.
Nie ma problemu. Jakoś się dało przeżyć. Za przeproszeniem.
No ale słuchaj, no co nam to zrobiło? Znaczy, no w sumie dużo nam to zrobiło.
A po drugie, po drugie ty na chemię też się nawet nie tykaj tej chemii.
Czemu niby?
Tak.
Udało mi się już zrespić potwora.
No, który będzie na ciebie znaczy albo zły, albo będę, będzie ci porywać osoby, to już nie moja wina.
Co myślisz, że to jest nasz taki on z Wojanowic, nie wiem, ten cały on od Luferkolandii?
Nie, każda postać może być inaczej. Jak, czy jakbyś mógł, czy jakbyś, a czytałeś je- jego opis? Jak nie, to jesteś w dupie.
Jaki opis postaci? Jest coś takiego?
No, no. Jak czy, no chyba, że no, moja książka była bardzo podejrzana, jak ją wziąłeś i no, to była czarną zakładką jeszcze, to ci k***a na... będziesz miał, będziesz bity. Będziesz bity. Tu.
Eee, jaką okładkę?
Czarna.
Chyba nie miała czarnej, albo czarną? Wiesz co, nie przyglądałem się, nie, pra- nie patrzyłem na okładkę. Zobaczyłem tylko potwór.
Potwory. Ja tam wszystkie potwory zapisane.
Czemu ty masz potwory zapisane?
Nieważne. Nie twoje interesy.
Okej. Ja potrzebuję dwóch wejść, dobra. Jeszcze jedyne co mi się przyda to stało. Noc się już robi. Nie no, zarobiście. Slaby potrzebuję, czekaj. Slaby mam.
Wiesz co, inaczej, za karę wypiekłaczasz do kopalni. Teraz.
Będę szedł do kopalni, ale chcę najpierw przynajmniej przyprowadzić kurczaki do tego. Bo tak to tego później nie zrobię. Muszę przyprowadzić chickeny do... Gdzie są sadzonki? Dobra, tu są. I to będzie najcięższe aktualnie zadanie.
Nie wiem, gdzieś tam dałeś.
Chodźcie. Jezus Maria. Ja pierdzielę, chodź. Grzegorz, jest teraz sprawa. Będziesz musiał, <laughs> będziesz musiał mnie ratować przed zombiakami. Jezus Maria, ile tych chicken... Nie! Nie do ogniska! Jeszcze nie nuggetsy. Co dla mnie? Czy as... Enchant, aha, oni między sobą piszą, Jezu. No dawać. Jezu, oni się tu nie wespną, nie? Czekaj, mu...
Nie wiem.
ja muszę tędy chyba zejść. Chodźcie, chickeny.
Wejdź normalnie, a nie jak debil.
No wchodzę, czekaj. One muszą wskoczyć. No nauczcie się wskakiwać!
Może nie umiem.
Dawać, armia chickenów. Dobra, wchodzimy. Zaraz prosta droga, będzie dobrze. Dawać, dawać. No, dobrze. Nie chciałem stawiać tych, chciałem karpety postawiać. Znaczy dywany. No dawać. I wchodzimy. No dawać, dawać. Do wolnego wybiegu. Do wolnego wybiegu. Dawać, dawać, dawać.
Chodźcie, idźcie jeszcze dwa chickeny, chodźcie. Kurde, jest noc. Widzowie, zastanawiam się, czy nie dodać sobie shaderów, jeśli w ogóle są dalej. Chyba że ich nie ma.
Nie, jeszcze nie można.
Jeszcze nie ma?
Nie można.
Aj, szkoda.
Mm-mm.
Dobra, no.
Przypomnę, ja zawsze codziennie sprawdzam.
Dobra, jest dobrze. O, super, torcze się przydadzą. O, dobra. Teraz chodźcie, rozmnożyłem was trochę tutaj. Słyszysz ten dźwięk? A nie, dobra, to jest za mojego okna, już się zaczyna, wiecie.
Nie wiem, co ty wiesz.
Grzegorz, to przynajmniej to jak ja pójdę do kopalni, to weźmiesz te jajka tutaj, które one z nią... A, wziąłeś już je, dobra. To jest co? Idę do kopalni. Gdzie to jest?
Nie wracaj.
Dzięki, stary, no wybacz mi, no. Czasami błędy się zdarzają.
Nie ma wybacz.
A. Dobra, czekajcie, gdzie? Ja mam wszystko? Mam wszystko. No to już idę. Wow!
A ja idę szukać mojej książki, którą zgubiłeś.
Jasne, nie zgubiłem!
Zgubiłeś!
No dobra, no zgubiłem. Asku! Masz torcze?
A, chodź.
Kurde, ale wy sobie tu robicie. Wiesz co? Raczej myślę, że sensem większym jest schodzenie niż wchodzenie, niż ten, niż...
Co mnie Nie, bo ty mnie blokujesz. Za gruby jesteś.
Aha. Dzięki. Mogę? Ile mogę?
Ej, nie no, Asku, musiałem znerfić mojego seta, już nie mam netherite'owego.
O Boziu.
Kurde no.
Tragedia, co nie?
Dobra. Dzięki za torcze, idę do kopalni. Na razie.
Nie wracaj!
Ech. Czemu wy tak każdy do was do mnie mówi, no?
Bo nie chcieliście nam dać podatków.
No bo nie mieliśmy po co.
Mieszkaliście na naszej wtedy ziemi.
Ta, wtedy waszej, no.
Rel.
Na razie. Jezu. Ech. Jakoś się teraz tak nie wiem. Nie byłem nigdy w takiej sytuacji. Ło, ło, a! No i <laughs> muszę naprawić teraz dziurę. Aj! Dużo do potworów. Kurde. Widzowie. Przydałoby się jednak z kimś pójść.
Kurde, dobra. Jest git, jest git. Nawet expo sobie pozbieraliśmy. Poekspiliśmy się. Musimy niestety naprawić te, znaczy no stety, no musimy naprawić te dziurki. Żeby jakkolwiek to wyglądało. Jakkolwiek, no nawet tyle. Ewentualnie widzowie potem będę naprawiać tą dziurę całościowo. Ale wiecie co zrobiłem, cięcie tutaj lekko pokopię. No widzowie, mamy już ten. No, akurat jednej mi zabrakło. Dobra, jakkolwiek to jest naprawione, widzowie. Teraz, Jezu, cały strzał jestem. Widziałem tylko tu jedną kopalnię. Za górą. Za górami, za lasami. Eee, śnił sobie pewien zając o imieniu Asku. Z wilkiem o imieniu Shadow. Dobra. Chyba tu jeszcze Hubiego nie było. Ale strasznie dużo mobów, my nie mamy hardcora przypadkiem odpalonego. A, jeszcze padać zaczęło. No i kolejną dziurę zrobiłem. Dobrze, że to w kopalni. I da się to łatwo załatać. No. Widzowie, ja nigdy nie byłem zbytnio taką osobą, która... Jezu, jeszcze nietoperze tu są. Ile creeperów. Tutaj akurat mogą sobie powybuchać widzowie, bo to jest kopalnia. Wow. Ty, ale ładna jest. Dobra, no, klasyk. Dobrze, że mam diamentowy miecz, to szybciej go zabiję. Węgla. Czy zbieram... Dobra, pozbieram trochę węgla ewentualnie na ten. Na jakieś przypalenie. Nie mam craftingu przy sobie, więc troszkę słabo. Więc nie będę mógł teraz sobie skraftować ewentualnego kilofu. Aha. Na tym się kończy ta kopalnia. Już rozumiem czemu. O, miedź chłopakom by się to przydało, ale raczej ja nie biorę. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak znajdziemy jakąś lepszą kopalnię, nie? Widzowie, znalazłem tu kopalnię. Tylko właśnie tu jest ten. Tu jest jeszcze żelazo, to sobie pokopię je. Będziemy potem się zagłębiać, wiecie, w tą mroczniejszą część. A potem się jeszcze zobaczy. Aha, jedno żelazo. Dobra. Ahoj, przygodo. Jest tu na szczęście woda. Uuu, ale ciemno. Dobra, widzowie. Kopiemy. I tu chyba będzie żelazo dosłownie nade mną. O! Nie, ale też jest git. Nawet lepiej! Uuu, dobra. Czy będziemy szukać diamentów? Raczej tak, bo już widzowie można normalnie zbierać diamenty. Wy też możecie. Tylko ja mówię, że to od was jednocześnie czasem zależy, czy chcecie speedrunować, żeby po prostu wam się ta gra szybko nie nudziła, jak kiedyś ktoś z was będzie chciał dołączyć. Poprzez wspieranie! Od razu mówię, że na razie nie ma żadnych innych sposobów dołączenia. Dlatego, że załóżmy takie wasze losowanie nie ma sensu, przez to, że sama ilość komentarzy jest też mniejsza i nie mamy też tak bardzo rozbudowanej jeszcze społeczności. Przynajmniej moim zdaniem.
O! O kurde. A! Dobra. Weźmiemy sobie jeszcze tylko... A, tu też jest iron. Kurde! Zabiją mnie zaraz te potwory. Dobra, podstawię tutaj ten. O, i będzie idealnie. No. Ty walony szkielecie. Ale widzowie, bo tu się robi za bardzo ten. Wiecie, co ja zrobię? Ja teraz wejdę sobie tak. Do góry. I po prostu wejdziemy sobie... O kur... I po prostu pójdziemy sobie yy, wkopać szybko w jakąś dziurę. Jezus Maria, dobra. Dobra, widzę, na razie się skopiemy. Jak nie będziemy mieć wyjścia, to po prostu... E, wiecie, no to jak nie będziemy mieć wyjścia, to po prostu wykopiemy się w prawo. Będzie idealnie. O, jakieś te. A nie, czekaj, co to? A, to jest te, to jest miedź, dobra. Czy na razie jest sens, że się tak blisko wkopuję? Nie, po prostu zaraz zejdę niżej. Tylko nie mam żadnych tych... Wie... Ła! Co to? O. Może ja lepiej szybciej wyjdę? Jezu. Jezus Maria. O! To! To! Nie! Widzowie, mam dość. Nie muruj mnie, ty! Chcesz się bić? Ja tak nie chcę się bić, dobra, widzowie, co? Dobra, nie, nie, widzowie, ja mam dość. Wracamy do domu. Ja się tak wykopię i zobaczcie, jak wrócę do domu. Widzowie, jesteśmy. Trzeba... Muszę pochować item w sumie. Tu jest stara jakaś siekierka. No jakby ten wypadek kopalni nie wyszedł, ale on jest na pe- On mnie znalazł, no bo nie miałem jak kopać. Szczerze, co o tym myślicie? Ja nie wiem nawet, co o tym so... sądzić. Ty! Myślisz, że fajnie jest mnie straszyć? O nie, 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 chciałem już kopać na spokojnie, ty ciągle za mną łazisz. Mados, chłopaki mówi, że cię zabi- żebym cię zabił, to cię zabiję! No! To! Ty! E? Ej! E, ej, czemu to jest obsydian nagle? Przecież tak... Ty! Zostaw... Co ty? Ej! Nie obsydian! No i dupa. Co ja mam teraz zrobić? Halo!